Drodzy, ja rozpoczynam teraz nagrywanie tego. Czy jesteście gotowi na opening openingów?
Robisz opening.
Opening openingów.
A ja tu trole zabijam, są. Chciałem, żeby twój materiał na openingu wiedział, że zabijam trole.
A, to, a pisać ci co ty, co ten, co masz mówić?
Co mam mówić? A, musisz mi pisać, co masz mówić, jaki nóż może wypaść.
No jaki nóż? No właśnie. Czekaj, już sobie wymyślam.
Może wypaść nóż do masła.
Czekaj.
Trzy.
Nóż do masła. <laughs> Nóż do masła Star Trek.
Tak.
Star Trek, kurde. Kosa, kosa, kosa. Nóż, nóż, nóż. Nóż, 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 moi drodzy. Nóż, nóż, nóż. Tak jak mówię, zobaczymy, co powypada. Część, część tych tańszych przedmiotów rozlosujemy. Jeśli wypadnie coś, wiecie, tak za kilka euro, to rozlosujemy wśród wszystkich. Jak wypadnie coś za kilkanaście, kilkadziesiąt, to myślę, że wśród subów. Elwota, dzięki za suba. Subtrain, siedem subów. A jeśli wypadnie coś bardzo drogiego, to będziemy się zastanawiać. Możemy sprzedać na następne klucze.
A może oddamy komuś coś drogiego?
I to czekaj, to ty robisz opening, czy będziesz grał, stary? Bo powiem ci, że granie w C S A...
O, robię opening i będziemy grali.
Powiem ci, granie w C S A nabiera nowych znaczeń, bo wiesz, koleś mówi, o gram w C S A, odpala i otwiera skrzynki, nie? I tak mówię, o hej, zajebiście grasz, zajebiście grasz.
<laughs> Nie no, otworzę skrzynki i możemy ten. Ubierz się na...
Zajebiście grasz.
Jak na Izaka u przystało.
Powiedz mi, jaką ty masz rangę?
Marynarkę. Ja mam Silver pięć.
Ja pierdolę.
Ale pnę się do góry, kurde.
Dobrze, stary, bo ja mam taką samą jak ty.
No to dobrze, kurde, Nexus. Ale przecież ty grałeś chyba tysiąc godzin w C S jeden sześć.
E,
No tak. Znaczy mam złotego kałacha, ale tak mówiłem, że jestem silverem, więc...
Moi drodzy, moi drodzy, ile już subów mamy? Kurde, dwieście subów, idealnie. Patrzcie, jak to leci. Patrzcie, jak to leci. Otwieramy pierwszą skrzynkę.
no,
Daj.
Ząbku, kto to?
masz, to powiedz, kurde, Karol.
Karol, Ząbek? Nie, nie ma. Karol. Czytać?
No, czytaj.
Czekaj. I Mikol dwa Subtrain. Mikol dwa Subtrain. Dodajemy kolejne pięć minut.
To nie lepiej tak policzyć później dopiero?
E, nie, bo ja się nie połapię później, wiesz? Wolę dodawać, chyba że mi uczciwi ludzie będą, kurde, ale wiesz jak to z czatem. trzy tysiące osób na live'ie, to weź teraz czytaj, ile masz dodać.
Biała koszulka wyprana.
A zrobią mnie na pięć minut. Zrobią mnie za pięć minut i będę za darmo streamował. Rozumiesz to?
<laughs>
Jest takie ryzyko. Sou Shibo sprzedaje czas za suby, to teraz wszyscy subujemy na śmierci. Co, <laughs> Co tam jest napisane, kurde?
Życie za suby sprzedaje.
Wololo, pozdrawiam wszystkich Johnnych. Pozdrowienia dla kumatych, kurde. Dzięki Johnny, dzięki Johnny.
Boże, ale co, co byś
A ja
Spoko, spoko.
zrobił?
też jestem Johnny. Johnny jest Johnny?
Ja też jestem Johnny, ale jestem prawdziwym, stary. Ty jesteś, ty jesteś nazwanym, jesteś podróbą nazwaną, stary.
A jestem Johnny, kurde, ten.
Ej, so, ale co byś zrobił teraz, jakby kurde nagle znalazł się taki bonzo, co ma, nie wiem, dwieście dolarów albo trzysta, stary, i by ci tak posubował po kolei?
Taką mam ksywę. Słucham.
I
No.
Mm.
byś tak wiedział, stary, że to jest Jacek jeden, Jacek dwa, Jacek trzy, Jacek cztery, stary.
Powiem ci, że wydaje mi się, że, że <laughs> do granicy mojej wytrzymałości to, to
So, so wiesz co zrobimy?
A potem oddajesz pieniądze, tak?
kurde, jeszcze trochę jest.
To, to wiesz co zrobimy?
<laughs> Słucham.
Stary, razem odpalimy na trzy otwieranie skrzynki, dobra?
Dobra, kurde Nexos. A ty masz streama?
Dobra.
Daj linka do swojego streama na moim streamie.
Mam, stary. Stary.
Kurde, gdzie masz linka?
A są...
Ja zaraz
Ale
Linkujcie do
dam.
to, to, to zlinkujcie.
Nexosa.
Ja zaraz dam.
Przechodzenie do kasy. Co ta kasa nie chce działać? Ej.
Ale są...
Stary. Gaben nie chce od ciebie, chce ode mnie.
Słucham.
Ty powiedz, kiedy otwierasz skrzynkę, to ja, stary, w tym samym momencie kliknę myszką i stary, ja ci otworzę przez internet.
A dzisiaj o drugiej w nocy będzie zmiana czasu.
Genius. Tak, dzisiaj na letni, stary.
Ja mam ekstra godzinę.
Nie?
Uuu, no to godzina więcej streama.
Pół świata przestanie działać. A mikro się zboostował, przepraszam.
A nie, godzina wię- mniej streama będzie, bo do przodu leci czas, nie?
siedem H jest już po tych dwudziestu czterech H, dokładnie. Czyli to jest, ja liczę teraz, że do dwunastej w nocy jest siedem godzin, plus te dodatkowy czas zasuwy wszystkie.
To...
To dwa razy dwadzieścia cztery.
Nie?
Easy. A mikro już jest, przepraszam.
Drecker osiem dziewięć to nowy sub. Dzięki Drecker, subtrain. Największy subtrain w życiu.
Okej, dobra. Ma, mamy już chroma case'a, stary.
Wiecie co, ja sobie to tak otworzę tu.
Gotowego, stary, do otworzenia.
Masz chroma case, ale mi nie chce sprzedać klucza, Gaben, wiesz?
No bo stary, no.
Ludzie, teraz macie nauczkę na przyszłość na live Soła, że nie subujecie Soła na live dwadzieścia cztery H.
Kup klucz. Nie masz wystarczająco dużo miejsca w ekwipunku, aby kupić tyle przedmiotów.
Tylko po.
Co?
Tylko pod koniec.
<laughs> Nie mam miejsca w ekwipunku na klucz. Co mam zrobić?
O, wy...
Stary, no nie wiem, sprzedaj coś albo wyrzuć.
No sprzedaj.
Jest limit na ekwipunek? Serio?
Ja nawet nie wiedziałem o
No
No weź
tym.
kurde.
kontrakty porób, stary.
To ma pewnie, bo Soł bierze od widzów
Ale jak się robi kontrakty?
Boże.
te niebieskie bronie pewnie. I kurde
To niech
I co ja mam z
ma ich
kontrakty zrobię.
tym zrobić?
milion.
Mam...
Klik, klikasz prawem i wymień na kontrakty.
Jak się...
No.
Ale co mam kliknąć, wymienić?
Na, na ten.
No
No broń.
Broń?
niebieskie jakieś bronie.
Broń. Te niebieskie bronie, stary, nie wiem.
O Boże, aha, bronie.
Albo szare.
Czerwone, te czerwone są.
Nie,
Bo ja mam dwadzieścia trzy strony skrzynek.
ile skrzynek masz?
Ja pierdolę, okej, stary.
<laughs> Dobra, czyli które mam wymieniać na kontrakty?
I, no niebieskie jakieś, wszystkie niebieskie, stary.
Wszystkie niebieskie.
<clears throat>
A nie mam wymienić na kontrakty.
Dajesz, stary, dajesz.
Ty nie masz broni, tylko skrzynki.
Użyj z kontraktem handlu bronią, tak?
On ma, on ma naprawdę tylko skrzynki?
dwadzieścia!
No.
dwadzieścia!
A nie ma broni, ma.
Ja pierdolę. Stary, weź sprzedaj jakąś skrzynkę.
Mam użyć z kontraktem handlu bronią, czy nie?
Ja pierdolę, stary, sprzedaj
Zacznij od szarych.
Czy co to jest?
skrzynkę po prostu. Weź sprzedaj jedną skrzynkę albo oddaj mi.
Zacznij od szarych.
Użyj z kontraktem handlu bronią, rozumiem, tak? I co
No tak, ale...
Boże.
mam wtedy nakliknąć?
Tak. No ale musisz wszystkie tam bronie, te wszystkie sloty wypełnić.
Są...
Wybierz do wymiany, wybierz do wymiany.
Ja pierdzielę.
Jezus, ale ty jesteś drewniany są, no nie wierzę.
Są, ale ty wiesz, że ten twój ekwipunek jest tak z trzy dolary warty.
Wiem. I co mam dać? Kontynuuj?
O Boże.
No i wkład.
No i co to jest? Kontrakt. Mistrzowskie elitarne srebro, kurde. Podpisz tutaj.
Stary, kutasem stary się podpisz.
Podpisałem. <laughs> Dwie berety, auk.
No bo wtedy ci nóż, wypa nóż wypadnie jak ten, jak się
Ja to będę...
Ziomek.
podpiszesz.
Number of goods sent dziesięć, kurde.
Dobra, i stary teraz, teraz weź kupisz, stary.
Czekaj, czekaj sekundę, bo tu się to liczy wszystko.
Stary, rozkręcimy to i kto lepiej, stary.
Approved. Gaben za, za kurde zaaprowował to.
Stary, Gaben approval.
Dwie berety, śmieć.
Co to są dwie berety śnieć? O Boże. To jeszcze gorsze chyba niż wymieniłem, ale mam dziesięć miejsc w ekwipunku. Dobra.
Jak będzie kosa, to Izak cię zabije. Dziękuję, Darksun. Dobrze mnie ostrzegłeś.
Nie no, ja jeszcze kosy nigdy nie miałem. Chrom.
Jest, stąd, stąd dropią ponoć najlepsze kosy na świecie.
Moi drodzy, pamiętajcie, jak dajecie wykrzyknik wymiana i ktoś chce przekazać na przykład jakieś chromy, bo będziemy chromy otwierać, to wpiszcie coś, nie? Od siebie, pozdrowienia czy coś, bo możecie tam tekst wpisać, bo czasem ludzie nie wpisują, a ja to czytam później. Otwórz.
Bardzo się cieszę, że Lea stwierdziła tak w sumie w tej debacie, że mnie bije.
Nie masz wystarczająco... Jak nie mam wystarczająco dużo miejsca w ekwipunku, aby kupić ten przedmiot? No nie rozumiem, przecież...
Stary, ale ty jesteś biedny ziom.
No ale przecież sprzedałem te dziesięć broni, to je... o co chodzi?
Skąd ja mam wiedzieć, stary? No mnie się pytasz?
Czekaj, grotto powymieniam. Mogę grotto powymieniać, czy one są super dużo warte?
Tak, wszystkie bierz na kontrakty wszystkie te grotto, stary. Kinder Grotto Lano.
A na pewno, żeby nie wymienił czegoś fajnego, nie?
No stary, no to... To już nie moje zmartwienie, stary, ja już będę gotowy.
Nie da się.
Nie, ja jestem taki biedny w te skrzynki, że to ja pierdzielę. Otworzyłem, to, moja historia wygląda tak, że otworzyłem trzy skrzynki, z trzeciej skrzynki poleciał mi wulkan, który jest przetestowy.
Co to jest wulkan? Mi tylko raz poleciał taki kałach.
No to jest do Alkacza.
Ale
No.
Każdy krzyczy kosa, kosa, kosa. O, wypadł mi malachit.
to mogłeś te nagewy wymienić.
O, moi drodzy, och lala, dzięki za suba. Kojarzy mi się to z Electronic Super Joy.
A ty są gdzie podpisik?
Jeszcze, jeszcze nie.
Jaki podpisik?
Są bez podpisiku?
Nie, no właśnie.
Uuu.
Bez podpisik.
Jakiego podpisiku?
Stary, no podpisik nie ma.
No wiesz, tam gdzie signame.
Aha, bez podpisiku.
No musisz się tam podpisać.
Okej, dobra, mogę kupić. Autoryzuj, kurde.
Dobra, stary, jestem gotowy.
Transakcja.
Ale musimy razem, tak stary, tak razem, że jeszcze nigdy, stary, tak razem nie robiłeś.
Dobra. No.
Masz użyj klucza?
Ale czekaj, bo ja muszę przeczytać najpierw nóż, tak? A później krzyczymy, ja krzyczę nóż, nóż, nóż.
Ale, ale masz użyj klucza, tak?
Yy, czekaj, daję użyj klucza.
No.
O, już idzie! Nóż, nóż, nóż!
Uuu!
Nacisnąłem, nacisnąłem.
Kosa, kosa, kosa!
Kerambit Grotto Star Trek! Kerambit Grotto... Nie, kurwa, nie Grotto... Nie.
Ej, dostałem malachit.
Grotto
<laughs> Wygrałem,
Ja dostałem
Star Trek?
stary, wygrałem.
Grotto. Kurde, gdzie ten Izak? Gdzie jest Izak?
Masz Grotto Star Trek?
Mam Grotto, nie Star Trek.
Dostałem, dostałem malachita z nią.
Kurde, Grotto.
Aż tego założę, jestem taki biedny.
Boże, dobra, otwórz, kupuję kolejny klucz. Nexus.
Stary, też kupuję.
Co te klucze coraz droższe do tej gry?
Stary, zarabiają na tym.
Okej.
Dobra, gotowy?
Okej, Nexus, jesteś gotów na kolejną skrzynię?
Użyj klucza? No. No, stary. Raz, dwa, trzy.
A to...
Nóż, nóż, nóż!
Przeleciał czerwony skin.
Nóż, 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 a nie mam nazwy noża. Tak,
O,
O dziwne.
tak, tak, czuję.
to sorry. Ja zaraz ci napiszę
Mm, tak.
Poleciał mi S G Puls.
na tajny.
Dostałem chyba broń za pięćdziesiąt centów. Nie, nie.
Jej, dostałem Puls.
Desert Eagle Naga. Co wy na to, kurde?
Ale słaby.
Uuu, to mój ulubiony.
Ale lepsze niż ty, Nexus, co ty dostałeś?
Ja dostałem S G Puls fioletowy.
To kto wygrał? Ja czy ty?
No ja wygrałem. No ja mam fioletowy, stary, ja wygrałem.
A ta, a ja mam jaki?
No, no jaki kolor tam widzisz?
Też fioletowy.
No taki bardziej niebieski, fioletowy.
No to, to, to
Tak, też fioletowy?
Desert Eagle'a ma.
razem, no to razem mamy.
Remis, Nexus, remis.
Stary remis. Okej.
Remis.
Moi drodzy.
O, ostatni klucz u mnie, stary, ja robię tylko do trzech, stary. Tylko do trzech,
No dobra, wiem, bo to...
Boże, ale jestem
bo później, bo później,
Ja już obiecałem, też bym...
głupi.
bo, bo później, wiesz co jest?
Też nigdy nie, w nauk nie chcę wpadać.
Bo później jest nauk, stary. Po trzech skrzynkach jest nauk.
Nauk.
Gotowy?
Dobra.
Użyj klucza, stary, gotowy?
Nóż, nóż, nóż! Leci!
Stary, ale ty kurde wystrzeliłeś przed, przede mną.
Nóż, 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 kurde. Szybko, szybko, nóż.
O Jezu.
Nie grotto.
To otworzyłeś już?
Nie Deadly Poison coś tam.
A, jakiś mój strażak niebies, stary.
Nie, żmiju, ty pecha przynosisz. Co się odzywasz, żmiju?
Ja ci powiem, jaki, ja ci powiem, co musisz powiedzieć przed otwieraniem skrzynki.
Strażak nieba, stary.
To czekaj, to przy następnej już, kurde. I co, wygrałem Nexus, bo chyba przegrałem, bo mi coś niebieskie.
Ja, dosta- ja nie, niebieskiego też, stary. No to, je, to ja dostałem jeden, jeden fioletowy.
A, weź. Może dodatkowy czas za donaty, moi drodzy, zależy nam na subach, żeby emotki mieć. Dlatego dziś nie ma dodatkowego czasu za donaty, wiecie?
No właśnie, stary, no właśnie.
Kurde.
Czekaj, ile to kosztuje ten puls, kurde? Pewnie jakiś zero. <laughs>
Co mówisz?
Czekaj, sprawdzam. O, ten mój kosztuje pięćdziesiąt siedem centów. <laughs> Ale bida, w chuj.
Dobra, ja mam jeszcze dwa chromy przy sobie, później sprawdzę co ten.
Stary, ale to, ale to nie możesz, stary, to nie możesz, bo stary, ty chcesz nauk? Nie chcesz nałogu, stary, nie chcesz.
Dwa chromy otworzę i gramy, ok?
Nie, nie chcesz, stary, nauk, to wpadasz w nauk.
No nie, no muszę, bo obiecałem, że wydam całą kasę z tego.
Nie, no stary, mówię, w nauk wpadasz, ziom.
I będziemy otwierać.
Halo, halo! Dzień dobry.
O Boże.
Mati, czy ty jesteś, kurde, gotów na Counter-Strike'a?
Stary, jestem tak gotów, że, że patrzę na twoje kosy.
To będzie ciekawe. Ja, ja stary, spadam z mojego, mojego kałacha.
To krzycz teraz, Mati, krzycz nóż, nóż, nóż. Ra nóż, nóż, nóż!
Nóż, nóż, nóż! Nóż! Nóż!
No,
Nóż!
Czuję, że to jest to, czuję, że to jest ta skrzynia.
no, no, no.
Nóż, nóż, kurde, nie!
Kosa! Nóż! Nóż!
Nie! System, kurde, lock. Star Trek System Lock, weźcie.
Jeszcze chyba.
Zo, czy co?
Dobra, ostatnie.
Stary, to było nóż, nóż, hu, hu, hu.
To są typowi właśnie gracze C S.
Ostatnia skrzynka i gramy, a później resztę otworzę.
Typowy stary.
Kurde, a później resztę otworzę. Aż mi głowa rozbolała od tych noży. Kurde, takie napięcie.
Nie, ja, ja mówię, możecie mi wysłać skrzynki, spoko, ale ten, ale ja to mówię, trzy, bo później nałóg.
Dobra.
Naprawdę, to chwila moment.
Tak, ja też normalnie nie otwieram. Gdybym nie robił, kurde, specjalnego live'a, to nie, nie ten.
Oglądałeś ten materiał?
O, o, od trzech się zaczyna, a później leci trzydzieści.
Oglądałem ten materiał. O na tym.
No a później wiesz, masz trzydzieści tysięcy, nie?
Od Rollercastera, kurde.
Trzy, trzy skrzynki, trzydzieści tysięcy długu, kurwa, nie?
Moi drodzy. Nóż, nóż, nóż! Nóż, nóż, nóż! Kurde, coś czerwonego tam widziałem, na pewno wypadnie. Czuję to.
Stary mi też przeleciał czerwony.
Nie, o, P dziewięćdziesiąt Muertos, tak, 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 tak. O, przynajmniej tyle, kurde. Patrzcie, mamy coś do rozlosowania.
O Boże, dobra, chodź.
Nie, Muertos nie taki słaby.
Mamy coś do rozlosowania. No, tam trzy euro.
Dobra, dawajcie.
No, nie przesadzał.
Moi drodzy, gramy. Nexos, ty zakładasz grę.
To ja zakładam, tylko czy ja mam cię w znajomych, ziom?
Moi drodzy, to było takie losowanie.
Jest, mam cię.
Na razie pierwsze. Jeszcze będziemy losować. Nie wiem, ile mi pieniędzy zostało.
Dobra, ja jestem, czekaj.
Coś posprzedajemy po drodze. Coś posprzedajemy.
Dodałem cię, ziom.
Dobra, Nexos mi dodał. Ja wam powiem, ile mamy jeszcze kasy. dwadzieścia siedem euro. To co najmniej na jakieś dziesięć kluczy.
Stary, to ty jesteś na, w drodze do Golda, ziom. Dobra, po, poza, poza pis, po stary, po, pobierz ludzi tam twoich.
Jestem w drodze do Golda. Jestem, kurde... Jestem w najlepszej, kurde, drodze do Golda.
Kto tam jeszcze gra?
Dziękuję.
Żmiju?
Nie, powiem wam tak. Dzięki wszystkim, którzy oglądają.
No właśnie, dziękujemy.
Moi drodzy, krótka przerwa, co? Ja bym sobie herbatę zrobił. Nexos, zapraszasz ludzi, tak?
No chyba, stary, se żartujesz, że ty przerwę se robisz.
Ty masz jakąś broń taką z kałasznikowym, to jest mocne.
To jest, znaczy, że jestem dobry, no tak. Weź mi, ale kogo ja mam zaprosić, bo ja nie wiem.
Kogo ty masz zaprosić? No zaproś Matiego, zaproś, nie wiem.
Ale Ale ja...
Czy ja mam, czy ja mam was wykierować znowu?
Weź Żmiju na Smurfie, ale nie możesz, nie możesz lagować.
To weź ty, weź ty, ty żmija zaproś. Zaproś ty żmiję.
Ja mogę Żmija zaprosić.
Stary, zapraszaj.
Czekajcie, to ja wezmę jedno konto.
Kogo możesz. Może to mi, to mi się...
Zaproś, ale ty jesteś online, Żmiju.
No czekaj, czekaj.
Dobra, to gadaj. Moi drodzy, trzy minutki przerwy, five minutes
Już.
Wypadł mi!
break.
Wypadł mi, kurwa, włażą mi ludzie.
I zaraz gramy.
Boże, co za ten.
Tak jak powiedziałem, przypinkę losujemy wśród wszystkich subów.
Dobra.
Drugą przypinkę, bo jeszcze będę otwierał, też wśród wszystkich
Mił.
No już, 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 już się loguję.
subów będziemy, będziemy losować.
Ale ja mam cię w drużynie?
I, dodat-, i dodatkowo te bronie to będziemy wśród, bo mam jeszcze jakiś właśnie na przykład ten pistolet i coś jeszcze.
Nie, nie masz mnie. Ja będę na innym koncie, wiesz? Przecież stary, przecież ja na moim Global Elite wchodzę.
Kiniow, dzięki Kiniow. To już będziemy wśród wszystkich losować.
Ale, ale ten.
A, i mam jeszcze przejażdżkę czołgiem.
A M K R gdzie jest?
Mam jeszcze przejażdżkę na czołgu.
Boże, Kasia!
To też będziemy losować.
Do kuchni. <laughs> Boże, wyjebałem Kasię i powiedziałem do kuchni.
Dobra.
Nie, jestem zbyt suchy.
Czemu wyrzuciłeś, co?
Dobra, weź mnie.